Cześć, cześć. W tym odcinku poruszymy problem autowyboru serwera. Kiedy wchodzimy do naszego Counter-Strike'a 1.6, no i wybiera się nam automatycznie serwer. Link do pobierania Counter-Strike'a podam też w opisie, ja już nagrałem filmik, jak go pobrać, skąd, jak na przykład, nie wiem, masz skąpą babcię albo rodzice nie chcą ci kupić, no to możesz wtedy z tamtej strony pobrać. No dobra. Czyli tak, wchodzimy w naszego Counter-Strike'a, tak, klikamy Find Servers, chcemy wejść na nasz ulubiony serwer, no i nagle okazuje się, że mamy ściągniętego jakiegoś wirusa, który wybiera nam serwer automatycznie. Wygląda to mniej więcej tak. Autoconnecting, ładuje nam się jakiś nieznany nam serwer, z reguły to jest ruski serwer, bo to pewnie ruskie wymyślili ten wirus. No i co wtedy zrobić? Co wtedy zrobić? Ano wtedy to obejrzeć ten filmik, który właśnie nagrywam. Szukamy pliku gamemenu.res. Gdzie znajdziemy ten plik? No ten plik to musimy go poszukać w folderze, gdzie mamy zainstalowanego Counter-Strike'a, czyli w moim przypadku to jest dysk C, pliki programów 86, Counter-Strike 1.6, potem wchodzimy w CS Strike, a potem w Resource. Tam musimy poszukać tego gamemenu.res. Może być on też zapisany bez tego .res, tylko gamemenu. Co z tym plikiem zrobić? Ten plik musimy usunąć. Bez obawy, nic się nie stanie. Nic się nie stanie z naszym CS-em. To jest właśnie ten plik, który powoduje to, że wywala nas do tego serwera, tego niechcianego przez nas, którego nie znamy, z tego z wirusem. Ten plik musimy jeszcze raz, powtarzam, usunąć, zamknąć wszystko, odpalić grę jeszcze raz i wszystko będzie w porządku. Mam nadzieję, że pomogłem. Na razie, trzymajcie się.